Ja tam wódki nie lubię. Najwyżej wino importowane.
Cóż to za dziewczyna, zupełna rozpacz.
A ja pani mówię, że to wszystko przez nieodpowiedni tryb życia.
No od razu musiała się popisać.
Komary rypią. Przejdźmy do środka.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Pan żonaty.
Trzy razy.
Widzisz, synku? Tak wygląda baleron.
O, niebywałe! Spice Girls się rozpadły, uwierzycie?
Nie będziesz dzwoniła do byłych fagasów z mojej komory, baby.
Już się troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w P Z U.
Od trzech lat nie miałem nic w ustach.
Zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają. Nie sądzisz, że polskim chłopakom też przydałoby się trochę luzu? Przykumaj te kocie ruchy.
Zmiksowałyście, boście chłopa dawno nie miały!
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
Przecież sam chciałeś, żebym mu do łóżka wlazła. Uspokój się, nie pij tyle.
Idę na taras i wracam zaraz.
Grzeszysz, grzeszysz, w kościele cię nie widzę.
Nie chodzę, żeby pokuszenia uniknąć. To przystresniejsze krótkie młode. No panienka, uklęknij przede mną wiernym i chcąc nie chcąc, choćby myślę, zgrzeszysz.
Ile pali? Pięć. Nieźle. A mój wagon dziesięć.
Może jeszcze siusiu przed wyjściem?
Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie najpierw.
Czasami żałuję, że nie urodziłem się czarny.